Najpierw się bufy jakieś zarzucajcie na, na dzień dobry, potem na drugim bossie i na, i na diablo znowu. To jakieś z długimi cooldownami, jakieś super saiyany, czy jak macie coś.
No.
No ja mam teraz co półtorej minuty Saiyana, także już włączam, jak tylko mam.
W sumie mogłeś z tym Sajanem może poczekać. No tak, to byśmy go sklepali.
Zanim go sklepiemy, to minie te półtorej minuty. To są pasywa, że trzydzieści sekund krócej, nie? Cooldown.
Ale diablo. Diablo mnie!
Musisz uciekać, jak on to robi.
No, staram się.
Czymś.
Mówię, zwiecha.
A nie masz tego odskoku w skillach?
Mam. Ale widzisz, czasem nie zdążę. O, teraz zrobiłem odskok i padłem po, <laughs> po tym, jak stanąłem, nie?
No, no. Wiecie, że tu taunt działa w ósem, wiesz? To się przydało. Bo ona swipe'uje cały czas, jak tak dobiega. Abyś tauntował. Bo, bo z Neiderem robiliśmy na koszu właśnie, on tauntował i cały czas, bo boss na nim siedział. Dobra, teraz się zaczyna jazda.
No.
Nie, roz, nie rozbiegajcie się w ogóle. Da, bo teraz się od razu zrespi.
Dobra, tylko ja przed chwilą blink oślepienia użyłem. A nie, mam. I jednego walimy. Po pra... Po... Dawajcie tego. O.
Tego po prawej bić.
Po prawej na dole.
Mnicha.
Na dole, dobra.
Teraz tego na górze.
Te, i, na...
I na dole.
I tak za każdym razem trzeba.
No, nastawiał tych, no i
Jak będzie summonował, to znowu do kupy się zbiegajcie.
Dobra.
Dobra, i do siebie, do siebie.
Dobra.
Bicie tego po lewej.
Po lewej jednego tego.
Dobra.
To jest Wusen. Wusena bicie.
Dobra.
Dobra, Wusen leży.
Dalej z prawej jest.
Teraz, y, teraz Demon Huntera.
Najmniej ma. Tylko środek.
Tego w środku, w środku!
Dobra, zabijcie mnie, zabijcie mnie.
W kla... nie złapał i podpalił.
Dobra, jeszcze jeden, tak? Czy już? Dobra.
Lejtowo.
Ja go spowalniam tymi atakami swoimi.
Komuni- Komunikacja to jest lajtowo. Weźcie, spróbujcie ubić kurwa na helu z randomami, nie? Na publicznym, to można tu się zajebać.
O.
Pułapki, uwaga, uwaga. Jak skoczę do góry, to znowu się zbiegamy.
No.
Dobra.
Dobra.
O kurde.
Na dole.
Bicie barbę, barbę. Barbę bicie.
Gdzie on? Kurde.
Który to?
Przenieś się w środek.
Ten Wusen z mieczem. Wusen leży. Dobra, wszyscy leżą.
Jeszcze jeden jest.
Uciekać, uciekać.
Jest, padł, dobra.
Lecimy z tym frajerem.
To tylko jego cień.
No ja wiem, wiem, no ale teraz na górę się przeniesiemy, no. To jest najtrudniejsze tak naprawdę w tym wszystkim. Bo tam nie zlu...
Tak, to jest najtrudniejsze.
Tylko tam się pilnować, na górze.
Ja, pierdalej.
Diablo to jest easy mode.
Pilnujemy się, pilnujemy. Uciekać, biegać.
No, trzeba uważać teraz na podłogę.
Odpalacie wszy wszystko, co macie. Mam buffa do damage'u dałem.
Ja co chwila mantry zarzucam na regenerację.
Fajne jest to, że ten Diablo ma tą kurwa umiejętność, ten, ten promień z dwójki. To mi się bardzo podoba. Że nie zapomnieli o tym.
No, że, że nie wszystko ten zniknęło, nie?
Dobrze, że Kowala tego nie ma.
O właśnie idzie!
Dobrze, że nie ma umiej Kowala, byś tylko stał, jak w T V. <laughs> Weźcie potiona.
Ale ścina.
Nie, nie zrobię tego.
Diablo to już tylko formalność jest.
Uwaga, będzie wzrastać.
Pułapki.
Łapki. Ła!
Potrzebuję pomocy!
Musiałem łyknąć.
Spoko, po to są przecież. Lejemy go, lejemy!
Bo to one są.
Czekaj, łapki.
No jak jestem Super Saiyanem, to pułapki się mnie nie mają, kurwa.
Tak? Fajnie.
Wiesz, stoję, od razu mogę go kurwa zestunować, nie? Już po wszystkim.
Dochodzi, dochodzi.
Dziękujemy.
Aaaa!
Może jeszcze wybuchnąć. Czy nie wybucha?
Nie.
<laughs>
Ciepło.
Co mi dacie? Co mi dacie?
Nic.
Chyba nie mamy już Magic Finda, co?
<laughs>
No, zero Magic Finda.
Nic.
No i zero żółtych, kurwa.
Cztery niebieskie.
Ty, ty.
Odnieśliśmy dziś zwycięstwo. Diablo.
Ja się pomyliłem, kurwa. Ej, jeden paseczek mi
Czas.